Siema, z tej strony hacker Kuba. Zanim zaczniemy, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i zaczynamy. Dzisiaj to jest takie obby, że jak zginiesz, to cię wywala z gry. Tylko masz jedno życie. Więc nie mogę zginąć, bo się wtedy kończy odcinek. Właśnie. Kończy się wtedy odcinek, bo to jest obby. Wywali mnie wtedy. O, tak jak tą dziewczynę. Tylko po prostu pokaże się Eleven. To jest straszne, trudne obby. Z początku się wydaje łatwe, a potem strasznie trudne. I pyk. Hop. Ostr. Ja już czuję, że mnie wywala. Hop. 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 I hop. I hop. I gdybym mówił hop, to po prostu żebym się po prostu skupił, bo nie chcę tak szybko zginąć. A wy pewnie chcecie obejrzeć, żeby było dłużej, a nie tak krótko pewnie. Hop. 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 Jest. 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 O, dobrze. Strasznie to jest trudne, wam powiem. Ale ta muzyka już mnie wkurza. No nie, no serio. Hop, hop. O kurde. Znowu to. Już się mi pocą ręce od tego, wam powiem, ale jakoś daję radę. Gorzej będzie, że jeżeli zginę. A to nie minie, o nie, to chyba... Aha, dobra. To dobrze, ja myślałem, że ten, to było dla hardkorowców ten. To ja bym już zginął. O! Ja prawie... O, jest. Jest, dobra. Wygrałem. Dobra, hopsa. Hopsa, hopsa, jest. Dobra. Teraz na takim kwadracie znowu. Kurde, to jest strasznie trudne. Piszcie w komentarzach, czy to graliście, bo to jest strasznie trudne.
Dobra, tam. O matko bosko. Ja cię kręcę. Jakbym... Hop. No nie mówcie mi. Najgorzej. Nie. Ja. Prawie myślałem, że zginę. Tak mi się już pocą ręce, że myślałem, że zginę. Widzowie. O, to jest teraz już banalne. Hop i hop. Hop. Hop i hop. O nie, ale teraz to będzie trudniejsze. No, mi się wydaje, że... Hop, <laughs> jednak to przeszłem. O. O nie, o nie. O, przecież strasznie trudne. Wam powiem, ale trzeba się w tej grze dobrze skupić i już macie łapniętą nutę, czyli spację do grania. Bo tu dużo trzeba skakać. O, o, jest. Stół do... Wygląda jak stół do ping-ponga. Dobra, <laughs> myślałem, że zginąłem, ale jeszcze nie. O. Bym do tego kolorowego chciał dojść chociaż. Gdyby mi się chociaż udało. I mi się uda! Teraz to normalnie schodzę. O kurde, na luzaka. Jezu. A, jest. Ciekawe, kiedy będzie koniec. Myślałem, że to się kręci, jak na to wejdę i to będzie będzie... O! I mówiłem coś. Nie doszłem do końca, ale... Napiszcie w komentarzu, do ile doszliście. Ja się z wami żegnam i pa.